Co sobie pomyślałeś, jak w pierwszej rundzie on tak na ciebie ruszył i cię obalił?
Że tego się spodziewałem. Tego się spodziewałem, że ruszy na mnie mocno. Obalił. Pracowałem luźno w parterze. Podpinałem dwie techniki kończące, albo trzy, albo cztery. Ale jakieś 20 minut przed walką na sali rozgrzewkowej zerwałem cały staw skokowy, chyba też wiązadło w tej kostce, stąd te tejpy. Także wyszedłem z zepsutą nogą. To się stało trzy walki przed moją, więc w momencie, gdy dopinałem techniki kończące w postaci trójkąta, to łapiąc się za tą nogę, przesuwałem sobie kość. Także łapiąc się za piszczel, czułem, jak mi się przestawia kość. No ja tam jeszcze próbowałem dopinać, to wiadomo, bo to adrenalina, ale chyba ją tak sobie przestawiłem, że jest niedobrze, bo już teraz nie mogę chodzić.
Ale było to postanowienie, sam powiedziałeś na końcu, pierwsza walka w Kołobrzegu niestety była przegrana.
Dwie były przegrane, więc to była moja walka o honor. Na śmierć i życie powiedziałem sobie, że albo mnie tu ubije, albo się nie poddam. Więc tak, więc przeciwności losu, które mnie tutaj czekały, czyli rozwalenie stawu skokowego, chyba tam jakieś wiązadła, nie złamały mnie, zmotywowały mnie, poprosiłem Catmana o typowanie.
No i udało się. I
Powiedziałem sobie, że co by się nie działo, ja i tak do tej walki wyjdę i tak ją wygram.
dodatkowa motywacja, trybuny, twoi kibice, cała kotwica, tak, za też fala za tobą.
Tak.
Słychać to w ogóle w czasie walki?
Petarda. Powiem wam, że dodaję tak skrzydeł, a w szczególności jak byłem na górze i obijałem mojego rywala, to naprawdę to powiem wam, że robi robotę. Ten tłum, ten ryk to jest nie do pisania, dlatego warto dla takich chwil żyć, warto się poświęcać, warto cierpieć.
Okej, no. Ale to wiadomo, to nie jest koniec, tak? To jest tylko motywacja do czegoś, do kolejnych walk, prawda?
To jest dopiero początek. Mam nadzieję, że na następnej walce będę dysponowany. Formę miałem naprawdę mocną, trenowałem ciężko. Wiadomo, że chłopak wziął walkę z marszu. To nie jest ciemnie bity chłopak. Bił się na Wotorę, na turniej na gołe pięści, miał walki zawodowe. Wiem, że wiedziałem, że na pierwszą rundę będzie piekielnie mocny. No i był. Także to jest dla mnie początek. Następna walka jeszcze na pewno w tym roku. Jedna, bo to jest moja czwarta walka w odstępie 3 miesięcy. Więc za dużo.
I właśnie jeszcze przed walką sam pisałeś, jestem w życiowej formie. Ale myślisz, że można jeszcze lepiej pewnie po takiej adrenalinie, po takim wyczynie w walce z kontuzją, a i tak czy tak zwycięstwie, prawda?
Jestem w życiowej formie, tak. Możliwe, na pewno poprawiłem swój mental, czyli Ten element psychiczny, psychologiczny, czyli że tak powiem, pokonałem stres, bo to jest stres. Walka u siebie, walka z tak wielką presją, gdzie każdy oczekuje od ciebie zwycięstwa, a najlepiej przed czasem. No i ten element taki jeszcze, powiedzmy, negatywnie wpływający na przebieg walki, ale pozytywnie oddziałujący na moją psychikę, czyli ta kontuzja, czyli wszystkie przeciwności losu, te trudne, jakby nie patrzeć, to kształtują nasz charakter wewnętrzny.
A powiedz, z armią miałeś rozmowy już przed walką na temat ewentualnej przyszłości, czy nie?
Miałem wcześniej propozycję, bo podpisałem z nimi kontrakt parę miesięcy temu, propozycję miałem wcześniej, ale robiłem szkołę podoficerską, więc byłem też wyłączony jakby z treningów. I ustaliliśmy, że debiut mój w armii i debiut zawodowy będzie u nas w mieście.
No i ostatnie pytanie, co czuje zawodnik, kiedy na dzień przed walką zmienia mu się rywal?
<clears throat> Frustrację, ale wychodzę z tego założenia, że żyję teraźniejszością. Dzień dobry. So, jest Tomuś. Ja żyję teraźniejszością. Nie żyję. Tomek Romanowski tydzień temu pokonał Grzebyka, także. Ja żyję teraźniejszością, nie żyję przeszłością ani przyszłością. Więc czułem frustrację, teraz skupiłem się tylko na nowym zawodniku. Nie miałem możliwości go rozpracowania. Nie wiedziałem, w jakiej jest formie, wiedziałem, że będzie mocny na pierwszą rundę. Jest silny fizycznie, bo jest przede wszystkim młodym chłopakiem. Widzieliście, że gabarytowo jest wyższy ode mnie o głowę. Ja czułem tą siłę, czułem tą masę, ale jednak tutaj chyba zaważył też element przygotowania, no i też troszeczkę, jakby nie patrzeć, charakter.